Nowa Mazda 2 jest odchudzona. Pozbyto się m.in. 2 kilo kabli z instalacji w tym samochodzie. Generalnie samochód jest lżejszy o 200 kg. To łączna waga moich dwóch redakcyjnych kolegów.
Mazda wróciła do Polski i trzeba przyznać, że ma sporą szansę na rynkowy sukces. Jednym z wiodących modeli ma być nowa Mazda 2. Mały, miejski samochód wyróżnia się oryginalną stylistyką i tytułem World Car of the Year 2008. Testowany przez nas egzemplarz to wersja trzydrzwiowa i właśnie liczba drzwi jest jej największą wadą. Do tyłu wsiada się niewygodnie, wręcz z trudem. Ale jak już się uda pasażerom zająć miejsce na tylnej kanapie, to są mile zaskoczeni. Dwie osoby siedzą wygodnie, znajdując całkiem sporo miejsca na nogi. Głowami także nie uderzą w sufit nawet przy większym niż przeciętnym wzroście. Auto należy do najdłuższych w swojej klasie, mierzy prawie 4 metry. Przy tym trochę mały wydaje się bagażnik, ale coś za coś. Pod maską testowanej Mazdy jest silnik o pojemności 1.3 i mocy 86 koni mechanicznych. Do setki dwójka przyspiesza w 12 sekund. Jeśli nie szarżujemy, Mazda pali od 5,5 do 6 litrów benzyny na 100 km. Jednak gdy mocniej przyciśniemy pedał gazu, apetyt może wzrosnąć nawet do 8 litrów. W dłuższej trasie kłopotliwa jest też mała pojemność baku, który mieści zaledwie 35 litrów paliwa. Z zewnątrz samochód może się podobać. Bok nieco przypomina nowego Seata Ibizę, ale przednie i tylne lampy nie pozwalają na pomylenie dwójki z żadnym innym autem. W środku panuje prostota. Konstruktorzy z Japonii nieco irytują wyposażeniem. W standardzie samochód ma sterowanie radiem z kierownicy, ale brakuje choćby najprostszego komputera pokładowego. Seryjne przednie i boczne poduszki powietrzne kierowcy i pasażera oraz kurtyny powietrzne dają większe poczucie bezpieczeństwa, za co możemy pochwalić. Testowany przez nas egzemplarz kosztuje 46,5 tysiąca złotych. Najprostszą dwójkę kupimy już za 39 900 złotych, a najlepsza wersja dostępna jest za równe 55 tysięcy złotych.